Cześć, witajcie w kolejnym poradniku Gramy z głową. Dziś zajmiemy się tematem, który był obiecywany jeszcze w pierwszym poradniku, czyli zwiadem aktywnym. Za materiał posłuży nam powtórka gracza I N I jeden na T pięćdziesiąt dwa, czyli jednym chyba z najbardziej popularnych scoutów. Sprawa taka teoretyczna, jeśli chodzi o ten zwiad aktywny, no jest to bardzo prosta sprawa w kwestii teoretycznej. Po prostu trzeba być cały czas w ruchu, starać się non-stop podświetlać drużynę i generalnie tyle. I czekać, aż, aż pozostała drużyna zdejmie nam cele. Jak to wygląda w praktyce, za chwilę się przekonacie. Jeśli po prostu nie można robić tego zwiadu pasywnego, jest na przykład mało krzaczków, albo mamy słaby zasięg widzenia, lub po prostu z wyboru chcemy robić zwiad aktywny, no to polega to dokładnie na tym, co pokaże nam za chwilę I N I, czyli jest to przede wszystkim spot drużyny. I teraz gracz początkujący zrobiłby błąd, pojechałby dalej, doświadczony spotter po prostu robi kółeczko i wraca. I na tym to generalnie polega, czyli to jest spot, ucieczka i za chwilę, jeśli tamci znikną, powiedzmy, z radarów naszej drużyny, no to jest znowu spot i to jest, powiedzmy, i można by powiedzieć, że to jest koniec poradnika. Tak to mniej więcej wygląda. Po prostu trzeba być cały czas w ruchu, cały czas podświetlać te cele, nie dać się trafić oczywiście, robić uniki. I jak widzicie, I N I tutaj bardzo dobrze, oprócz oczywiście tego zagrania tutaj się zagapił, nie trafił. I po prostu trzeba jeździć, podświetlać cele, nie dać się trafić. Oczywiście może zdarzyć się sytuacja, że taki spotter po prostu bardzo szybko zginie na początku meczu, nawet jeśli dobrze będzie, będzie robił ten zwiad, no bo dostanie jakiegoś nieszczęśliwego hita od arty czy od jakiegoś T D K, zejdzie po prostu na strzał, czy zostanie zdetrakowany i za chwilę ktoś go dobije. Oczywiście to jest wkalkulowane w ryzyko, to, to może się zdarzyć. Natomiast no, cała sztuka polega na tym, żeby nie dać się trafić i nie, po, nie pojechać za głęboko przy tym zwiadzie. Po prostu to jest na takiej granicy, granicy spotu. Jest, jest wykryty czołg, czy tam kilka czołgów i w tym momencie powinien nastąpić odskok, nie jechać dalej Jak wiecie, czołgi lekkie mają kamuflaż nawet w ruchu, także takim podstawowym perkiem oprócz żarówki właśnie powinien być kamuflaż oraz zwiększenie zasięgu widzenia, także jeśli chodzi o ekwipunek, no to jak najbardziej optyka przy takim zwiadzie aktywnym, plus perki powodujące zwiększenie zasięgu widzenia, na pewno wentylacja, załoga oczywiście sto procent to jest podstawa, w innym wypadku czołg będzie jeździł wolniej, będzie miał mniejszy zasięg widzenia.
Our track is wobbling.
No i, i story to tyle. W praktyce jak to wygląda właśnie widzicie. To jest właśnie krążenie takich kółeczek, wyczekanie w odpowiednim momencie meczu, kiedy już będzie można pojechać po artę, to jest po prostu właśnie zdjęcie arty. Doświadczeni gracze nie robią tego nigdy na początku, tylko właśnie w takiej fazie końcowej.
We found their hidey holes. The enemy's been sighted.
Tutaj ini miał szczęście, że nie został zdjęty od, przez artę.
Let's give 'em hell. The track is totally busted.
Na szczęście arta podpalona.
We kicked some serious rumpus.
Ini się nie naprawia, jeszcze zestawem naprawczym.
One less to worry about.
Miał przez chwilę osłonę w postaci tej arty. Teraz już jest ryzyko.
Just one more track and off we go.
Na szczęście nie został trafiony.
Where to?
Arta wykończona. No i znowu, i znowu ponownie to samo, czyli odskok, zniknięcie z radarów i ponowny spot, tak aby dać właśnie swojej drużynie nowe cele. I nie robi to tutaj bardzo dobrze. Teraz znowu będzie polował na kolejną artę. No i generalnie jak widzicie, ta, tak to wygląda w teorii, w praktyce. Taki zwiad aktywny na pewno jest, jeśli na przykład nie mamy żarówki na czołgu, tak jak ini, no to jest nawet bezpieczniejszy czasem niż wjechanie w krzaczek, bo wjeżdżamy w krzaczek, a teraz jeszcze ładna akcja filmowa z driftem i wykończeniem arty.
Enemy sighted. Get out of here.
I, i dokończając myśl, jeśli nie mamy żarówki i chcemy zrobić zwiad pasywny, no to może się to skończyć tym, że zostaniemy wyspotowani, nie wiemy o tym i zejdziemy na hita, także niekiedy czasem ten zwiad aktywny jest bezpieczniejszy, no tylko mówię, czołg musi być bardzo szybki, zwrotny, musi być dobra załoga, dobry ten zasięg widzenia.
But hit harder. That armor won't hold forever. Keep at it. Don't let the ricochet slow you down.
Jak widzicie tutaj oczywiście pod koniec meczu już takim lightem można sobie pozwolić na, na dokańczanie, dobijanie takich pojedynczych, pojedynczych celów, zbieranie sobie tutaj więcej expa za podświetlenie, za obrażenie. Tutaj znowu pojedynczy cel tyłem, także ini sobie w tym momencie poprawia statystyki, poprawia swoje osiągi w tej bitwie, jeszcze podpalony I S, ale generalnie celem, celem zwiadowcy jest po prostu zwiad, także zadawanie obrażeń to jest kwestia drugorzędna, bonusowa, dodatkowa.
We're just too good. Keep pressing. The armor is pierced. We're so good. Any of your target done blowed up.
Najważniejsze to jest właśnie podświetlanie przeciwników. Tym się powinni zajmować zwiadowcy i jak najbardziej niszczenie arty i przechwytywanie również wrogich skautów.
Enemy down.
Jak widzicie, meczyk wygrany bardzo pewnie. Za chwilę po meczu zobaczycie wyniki.
Their armor's looking like Swiss cheese.
No i tyle. Poradnik jest krótki, no bo też nie ma tutaj sensu pokazywać trzech bitew bardzo podobnych na różnych mapach.
The armor's been pierced. Death blow.
Zasada jest taka sama. I zobaczcie wyniki zwiadowca, służba patrolowa, snajper, strzelec pancerny, strzelec wyborowy i odznaka mistrzowska. Tutaj widzicie expa, cztery fragi, ponad tysiąc dwieście siedemdziesiąt expa i bardzo dużo obrażeń po wykryciu. Także to z tej strony tyle. Dzięki za uwagę i do następnego poradnika. Cześć!